Czy zastanawialiście się kiedyś, które posiadłości są na liście największych domów świata? W tym zestawieniu właśnie tego się dowiecie. Będzie ono dotyczyło wyłącznie domów mieszkalnych będących własnością prywatną przeciętnych miliarderów, więc wykluczam tutaj pałace i domy rodzin królewskich. W przeciwnym razie mielibyśmy listę wypełnioną pałacami takimi jak pałac sułtana Brunei o łącznej powierzchni 200 000 m2. Zapraszam zatem do oglądania, zostawcie jeszcze tylko subskrypcję na moim kanale, aby nie przegapić kolejnych podobnych produkcji. Pod numerem 10 znajduje się kultowy i jeden z najbardziej znanych domów w USA, Beverly House, położony na prywatnym, małym, naturalnym wzgórzu Beverly Hills w Kalifornii. Rezydencja została zbudowana przez Williama Hartza. W jej skład wchodzi 19 niesamowitych pokoi oraz 29 łazienek. Dwór ten był także miejscem miodowego pobytu byłego amerykańskiego prezydenta Johnny'ego Kennedy'ego. Dom jest wystawiony w tym momencie na sprzedaż za cenę wywoławczą 135 milionów dolarów. Ten dom jest nie tylko dziewiątym największym domem na świecie, ale także najdroższym w 2017 roku. Kosztował 500 milionów dolarów, kiedy został wystawiony na sprzedaż. Został zaprojektowany przez Davida Golda, a w domu znajdziemy niesamowite 4 baseny, wiele pokoi, klub nocny, kręgielnię, kino, dwukondygnacyjny wodospad i szklaną bibliotekę. Budynek, który został wybudowany, jest prywatną rezydencją. Znajduje się w dzielnicy Bel Air w Los Angeles. Ten dom został wystawiony na aukcję w cenie 159 milionów dolarów. Znajduje się on na Florydzie i jest ósmym największym domem świata. Dom szczyci się 11 kuchniami, 14 sypialniami, 32 łazienkami, garażem na 30 samochodów, kręgielnią, krytym lodowiskiem, 3 basenami wewnętrznymi, 2 basenami zewnętrznymi, salą gier wideo, wielką salą balową, dwupiętrowym kinem, centrum fitness ze spa, pracownią jogi, piwniczką z winami, akwarium z rybkami, 2 kortami tenisowymi, diamentowym baseballem oraz windą. Prawdziwy hotel. Anilia to prywatny budynek mieszkalny należący do najbogatszej osoby w Indiach. Jest to 27-piętrowy wieżowiec położony w centrum Mumbaiu w Indiach i jest sklasyfikowany jako siódmy największy dom na świecie. Wyposażony jest w świątynię, wiele apartamentów gościnnych, salon, lodziarnię i prywatne kino, w którym mieści się 50 osób. Budynek o wartości 2 miliardów dolarów, czyli 8 miliardów złotych, uważany jest za drugą najcenniejszą prywatną rezydencję na świecie, zaraz po brytyjskim majątku koronnym Buckingham Palace. Jego budowa trwała 4 lata. Pod numerem 6 znajdziemy ogromny dom wybudowany przez miliardera i inwestora. Rezydencja składa się z 29 sypialni, 39 łazienek, prywatnej elektrowni, 3 basenów, synagogi, 2 dziedzińców, oranżerii, kina domowego na 164 osób, boiska do koszykówki i kręgielni. Dom jest tak ogromny, że wpływały skargi od sąsiadów, którzy twierdzili, że budynek jest po prostu zbyt duży na tą dzielnicę, w której się znajduje.
Pod numerem 5 znajduje się najdroższy dom w Chinach, którego wartość wynosi 154 miliony dolarów. Rezydencja położona jest na prywatnej wyspie o powierzchni 1663 arów. Wszystko to znajduje się nad przepięknym jeziorem Duszu. Składa się z 32 sypialni, 32 łazienek, basenu, piwniczki z winami, z wystrojem wnętrza, olbrzymią kręgielnią, a sam wystrój łączy mieszankę nowoczesnego i bardziej klasycznego wzornictwa. Dom, którego nazwy nie podejmuje się czytać, oznacza na polski utopię. Rezydencja ta to duża, wolno stojąca willa położona we Francji. Budowa rezydencji rozpoczęła się w roku 1929, a wszystko zostało zaprojektowane przez amerykańskiego architekta. Budowa trwała 3 lata. Posiadłość jest obecnie własnością Lili Safra, a wcześniej należała do jej męża. Dom posiada przepiękne ogrody, szklarnie, kuchnię na świeżym powietrzu, basen i lądowisko dla helikopterów. Jego cena to około 3 miliardy złotych. Posiadłość, którą tutaj widzicie, należy do drugiego najbogatszego Brazylijczyka i najbogatszego bankiera na świecie. Wartość tej rezydencji to 15,9 miliarda dolarów. Dom, który ma 130 pokoi, jest największą prywatną rezydencją w całym São Paulo i zajmuje trzecie miejsce na świecie. Niewiele wiadomo o rezydencji ze względu na tajne życie rodziny Safra. Nie ma również zbyt wielu zdjęć tego domu. Drugim co do wielkości domem na świecie jest ten przepiękny, widoczny dla Was obraz. Jest to także druga co do wielkości prywatna rezydencja w całym Londynie, obok wyróżniającego się pałacu Buckingham. Rezydencja znajduje się w północno-zachodnim Londynie. Obecnie jest własnością rosyjskiego miliardera Andrieja Guriewa. W budynku znajduje się 65 pokoi, w tym 25 sypialni, sala bilardowa i korytarz galerii. Największym domem na świecie jest Biltmore Estate. Ten zabytkowy dom jest jedną z najbardziej znanych prywatnych rezydencji na świecie i służy jako muzeum oraz atrakcja turystyczna. Jego budowa rozpoczęła się w 1889 roku, a została ukończona po 6 latach, czyli w latach 95. XIX wieku. W tym ponad stuletnim domu znajduje się 250 pokoi, 35 sypialni dla rodzin i gości, 43 łazienki, 65 kominków, 3 kuchnie oraz elektryczne windy. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli on podobał Wam się, dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, w którym domu Wy chcielibyście zamieszkać. A tymczasem ja żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!